Mamy końcóweczkę lutego, no pogoda nas nie rozpieszcza, mamy cały czas na plusie i dużą wilgotność, co chwila jakieś opady przelotnego deszczu. Nie jest to taki najlepszy, powiedzmy, okres na przycinanie borówki. Jako że nie miałem czasu wcześniej tego zrobić, no to teraz zrobimy to pod koniec lutego. Jak ktoś przyciął wcześniej, to myślę, że na tym lepiej wyszedł. Ja czekałem na to, że może się pogoda troszkę zmieni, będzie troszkę zimniej, nie będzie tych opadów, no ale się przeliczyłem. Tak, co do przycinania boróweczki, jeżeli ktoś jeszcze nie przyciął, tak jak ja, i nie wie, co tutaj poprzycinać, to tutaj zaczniemy od takich tematów, że możemy poprzycinać jakieś gałęzie, takie, które się na przykład tutaj krzyżują, idą zbytnio do środka, tak żeby podczas, nie wiem, wiatru nam tutaj te gałęzie się nie ocierały, żeby jakieś choroby grzybowe nam się tutaj nie pojawiły. Przy czym, tak jak mówię, no to jest pogoda taka, że naprawdę o choroby grzybowe, czy to na borówce, czy na jakichś innych krzaczkach, drzewkach nie jest trudno. Także tutaj jest loteria, jak nam się uda. Co do przycinania takiego wiosennego, ja tutaj też nie będę za dużo kombinował, tylko poprzycinam takie gałązki, które tak widać gdzieś przy wcześniejszym cięciu gdzieś tam poczarniały, poprzysychały. To przymrozić może nie przymroziło, bo akurat pogoda była jaka była. Delikatnie tylko pousuwamy jakieś takie cienkie pędy, ewentualnie jak któreś nie było widać na jesień, które owocowały pędziki, no to też wycinamy. Ewentualnie takie tutaj, jak widać, troszkę poniszczone, przyschnięte, no to oczywiście ucinamy poniżej tego miejsca. Także tutaj za dużo nie będę wycinał tych pępców, czy to owocowych, czy to liściowych. Takie malutkie pędziki cienkie też możemy śmiało wyciąć. Tutaj z tego nic nie będziemy mieć, tylko nam będzie przeszkadzało. Także jeżeli jakieś gałązki mamy centralnie skierowane w dół, też je wycinamy, bo tu później przyjdą liście, przyjdą owoce i wszystko będzie nam leżało na ziemi. Także to akurat też nam nie będzie potrzebne, także też to wszystko należy wyciąć. Także nie ma z wiosny za dużo takiej pracy. Jak mamy jakieś cienkie pędy, takie tak jak tutaj w tym moim przypadku, z takich cienkich pędzików tutaj nic zbytnio <clears throat> nie wykorzystamy. Tu mamy pępce same liściowe i to jeszcze niedużo. Jakiś jeden pępc kwiatowy. Tak jak mówiłem na wcześniejszych filmikach, nie jest to trudno rozróżnić. Te, które mam takie nabrzmiałe, bardziej kuliste, to mamy pępce owocowe, kwiatowe, a te takie bardziej szpiczaste, to mamy wszystko już pępce liściowe. Także co do przycinania, tutaj ja tylko, tak jak mówiłem, przytnę jakieś delikatnie przychorowane pędy, tak jak mówiłem, tniemy poniżej, już tutaj sobie nie żałujemy, że mamy jakieś tam pępca jakiegoś kwiatowego, tak jak tutaj widać, jest taki bardziej okrągły, tutaj mamy liściowego, jest tak jak widać, no na tym, może na rękawicy będzie dobrze widać, jest bardziej szpiczasty, tutaj mamy bardziej zaokrąglony.
Zawsze coś się trafi po zimie, że trzeba przyciąć, no nie ma możliwości, żeby się nie dało. Ja tutaj wszystkie pousuwam, najlepiej gdzieś spalić, wyrzucić, tak żeby nam tutaj się nic nie działo. Tutaj to akurat, tak jak widać, tu się krzyżują trochę te gałęzie. Akurat tutaj mamy te, które ładnie idą do góry. To jest akurat odmiana Duke. Także wszystkie takie cienkie, jakieś słabe pędziki powycinamy. Nie ma co za dużo zostawiać znowu tych pędów. Jeżeli chcemy, żeby były owoce większe, to tutaj musimy troszkę tych pędów przerzadzić, powycinać trochę tych pędów kwiatowych. Jak będzie za dużo kwiatów, to oczywiście nam tutaj, jak mamy młodego krzaka, nam nie wyrobi roślina układ korzeniowy z dożywieniem wszystkich tych owoców i będą po prostu drobniejsze. Ale jak nam nie zależy na tym, no to oczywiście zostawiamy pędy, nie usuwamy, nie przerzedzamy tych pędów i wtedy wyjdzie nam tego troszkę więcej. Mam jakieś krzywowate kawałki, też możemy powycinać. Tutaj już musimy, tutaj mam chyba czwarty rok rośnie, czy trzeci, troszkę uformować naszego krzaczka. No tak jak mówiłem, pogoda nie jest za dobra na takie przycinanie drzewek, no ale już jest ostatni dzwonek na te przycięcie, także można było, tak jak mówię, przyciąć wcześniej. Tu już pępce są dość dobrze nabrzmiałe. Tutaj z kolei odmiana Chandler, która, tak jak nagrywałem gdzieś w wcześniejszych filmikach, w początkowej fazie wzrostu, tutaj jak był krzak posadzony, bardziej szła na szerokość niż do góry. No tutaj później ładnie mi to wszystko wybujało. Mamy już tu też starsze pędy, jest dość dużo tutaj też owocowych, ale będą się nam tutaj krzyżować, bo tak jak widać ta gałąź idzie na bok już tutaj. Z racji tego, że mam więcej tych borówek, no to tutaj tą gałązkę, tej gałązki się pozbędę, żeby mi później nie obcierało i krzaczek później nie chorował. Także już musimy ją pomalutku zacząć kształtować tak jak ma być. Jakieś gałązki, które skierowane są w dół, też wycinamy. Tutaj ta gałązka też się będzie krzyżować. Tu mamy z kolei znów cienką gałąź, też wycinamy. Nic nie, żadnego pożytku z niej nie będzie. Na takich cienkich pędach też owoce będą słabej jakości, także też możemy powycinać jakieś gałązki, które tutaj wchodzą do środka, się krzyżują. Tu już pójdę troszeczkę na jakość, nie na ilość. Z racji tego, że ta odmiana akurat borówki jest gorsza, jeżeli chodzi o formowanie. Jakieś przyschnięte pędziki oczywiście tak samo usuwamy. Tutaj też nam się to będzie krzyżowało.
Jakieś troszeczkę zmiany chorobowe, czy jakieś przyschnięcia, przymarznięcia delikatne. Tutaj miejmy nadzieję, że nie będzie w późniejszym okresie, jak zacznie kwitnąć wszystko, jakichś przymrozków, no bo nic z naszej boróweczki czy z innych drzewek, wszystko poprzymraża i już no nie będzie za dobrze. Tutaj przyszedł mi pomocnik do cięcia. Jakieś gałązki, które tutaj jak widać są skierowane na dół. Wiesz, kocie gryź. Tutaj też jak widać delikatne gdzieś przymrożenia, to wytnę troszeczkę poniżej. Takie delikatne gdzieś pędy, końcówki też powycinamy. Tutaj też za dużego pożytku nie będzie. Tu mam znowu przejście. Też troszkę przerzedzimy. Zostawimy troszkę liściowych, trochę owocowych. Ta gałąź też idzie w dół. Tutaj już ją poświęcę. Straty jakieś muszą być. Zostawimy tylko te gałęzie, które tutaj będziemy mieć skierowane do góry. Tu troszkę mamy owocowych, zostawimy, bo tu mamy kolejną odmianę Duke'a. Też ją poprzecinamy delikatnie, troszeczkę bardziej gdzieś ją przymordowało jak Chandlera. Wszystkie jakieś gałązki takie ze zmianami, jakieś przyczerniałe usuniemy. Jakieś takie pędy, tak jak tutaj widać, cieniutkie też je usuniemy. Tutaj nam to wszystko też pobudzi krzaczka do wzrostu, także nie ma obawy, że nam to się będzie działo. Też musimy troszeczkę poprzecinać. Delikatnie natniemy, żeby tu się nam ładnie rozkrzewiło. Tu też dużo drobnych pędów. Tak jak widać, tutaj mamy też pępce owocowe. Tak tutaj, tu już mamy tego mniejszego liściowego. To już zostawimy. Duke ma dość duże owoce, także też fajnie. W późniejszym okresie nagram filmik, będę miał czas. Posadzę sobie jeszcze jedną boróweczkę, tą, którą wszyscy zachwalają, a mianowicie odmianę Bonus, która rzekomo ma największe owoce, także też sobie to akurat przetestuję. Dosadzimy, zobaczymy jak to będzie z tymi owocami. Jeszcze tutaj też troszeczkę zagłębiłem temat odnośnie tutaj zapewnienia dobrej wilgotności, dobrego podłoża dla boróweczki, także tutaj później też nagram odnośnie usprawnienia podłoża, tak żeby Jak najmniej podlewać, a żeby była wilgoć ziemi, jak nie mamy możliwości gdzieś dostępu do wody, no to tutaj jest problem z borówką. Jak wiadomo, tutaj borówka bardzo dużo potrzebuje wilgoci. Jak nie będziemy jej podlewać, no to też owoce będą liche. Także tu troszeczkę zagłębiłem, tak jak mówię, temat. Nagramy odnośnie takiego fajnego podłoża i takiego specyfika, który tam wytrzymuje bodajże 5 lat w ziemi. Też to akurat nagram, jak możemy to usprawnić, jakie podłoże możemy zastosować, tak żeby tutaj nam to wilgoć trzymało. Jak damy sam torf, to oczywiście tutaj też torf się łatwo przesusza, a jak go przesuszymy, to ciężko znowu go nawodnić. Gałązki, tak jak mówiłem, które się krzyżują, wycinamy. O, już znowu też zaczyna coś pokrapywać. Te, które wchodzą też do środka za bardzo, też wycinamy. Jak już mamy chore, lepiej wyciąć, nie zostawiać, bo szkoda, bo są pepce, bo i tak później będzie z tego więcej strat jak korzyści. A tutaj sobie też końcówki poprzecinam, tak żeby się to wszystko fajnie rozkrzewiało. Co do tych wstążek, który polecił ten dziadek na internecie, mi się to nie sprawdziło. Żadne mi tutaj biedronki nie przyleciały. Jeden pan mi podpowiedział na internecie też właśnie pod którymś filmikiem, co można zastosować, żeby skutecznie odstraszyć mszyce. Także tutaj też nagram w późniejszym okresie, jak już to zdobędę. W prosty sposób też przetestujemy. Zobaczymy, czy to się sprawdzi, czy się nie sprawdzi. Jeżeli się nie sprawdzi, to też później wszystko powiem, co i jak. Tu z kolei odmiana Hannah's Choice, jedna z wcześniejszych, tak jak widać nawet po pępcach, już tutaj nam się praktycznie rozwijają. Ja akurat ją polecam każdemu, bo naprawdę są owoce bardzo smaczne, moim zdaniem, przynajmniej na chwilę obecną, chyba najsmaczniejsze owoce z borówek, które akurat ja mam. Tutaj, tak jak mówię, no już ostatni dzwonek na przycinanie. Nie było okazji kiedy to wcześniej przyciąć, także tutaj delikatnie tylko poprzecinamy te, które są ze zmianami chorobowymi i tylko te, które się tutaj nam krzyżują, tak żeby nam boróweczka była w lecie zdrowa. Akurat tutaj chyba tak widzę najlepiej przetrwała ten delikatny, śmieszny okres nasz zimowy teraz. Tu mamy pępce kwiatowe, to zostawimy, już nie będziemy tego wycinać.
Z racji tego, że ja mam dość gęsto posadzone boróweczki, bo nie mam możliwości miejscowych, tak żeby je po prostu rozsadzić szeroko, no to tutaj staram się je prowadzić jak najwężej. Tutaj te wszystkie gałązki, które idą tak centralnie na bok, wycinam. Staram się je puścić jak najwyżej, tak jak tutaj widać, podwężałem. Zostawiam tylko te, które idą jak najbardziej pionowo. Co do nawożenia, na razie nic nie nawozimy, niczym się nie bawimy. Też mam sposób takiego pana, który mi napisał akurat w komentarzu, jak można tutaj w naturalny sposób też fajnie zakwaszać ziemię. Także tutaj spróbuję to też przetestować. Myślę, że to jest dobry sposób, naturalny, bez żadnego użycia jakichś chemicznych siarczanów amonu czy innych nawozów kupowanych w markecie. Do tego jeszcze dorzucimy oczywiście dosypywanie ziemi, czy tam tego torfu kwaśnego. To wszystko nam na bieżąco będzie gniło i zakwaszało nam tutaj podłoże pod borówkę. Ja w tamtym sezonie też bardzo mało użyłem tego siarczanu. Już nawet nie pamiętam, ale myślę 2 razy albo 3. I tak borówka ładnie rosła. Co do tego czarnienia tych pępców malutkich, które się tutaj pod jesień pojawiały i czarniały, to już też doszłem ładu, co to jest, także też nagrałem filmik odnośnie tego pryszczarka. Tu też mi ktoś na internecie pomógł właśnie, bo ten sposób już tego szkodnika już wcześniej wynalazł. Także tutaj też myślę, że to tą sprawę rozwiążę w tym roku. Co do właśnie zamierania czy tam czarnienia tych młodych pępców. Bardzo mały szkodnik, ciężko go zauważyć. Dobrze, że mi ktoś napisał właśnie, że to prawdopodobnie pryszczarek. Także tu akurat można sobie listki młode zerwać, sprawdzić i będzie widać tego szkodnika, jak nam właśnie niszczy te młode pędziki. Także nic na razie nie nawozimy, niech sobie borówka spokojnie pomalutku startuje. Pogoda jest jaka jest, jeszcze mogą być przymrozki. Także tu też nie ma co przyspieszać wzrostu.